...na konferencji. Jeszcze raz proszę. Rozmawialiśmy o tym, że nie używasz tak mocnych słów wobec Alberto, że on się tak nie odpalił jak na Maciasa i ty wtedy użyłeś dokładnie tych słów, co Macias na konferencji poprzedniej. Nie, nie mogę, nie rozumiem. Powiedz mi jeszcze raz, bo nie... Pytanie brzmi, czy na konferencji wtedy, co wbiłeś, co e, hardkorowy Koksu był też na, tej, e, na no. tym panelu. No czy, no. czy wtedy użyłeś niby takich samych słów... Nie do bo, Hardkorowego koksa. Nie by do Hardkorowego, ale przy tej sytuacji, co, co, co i on też był. To, co wtedy co wszedłeś na poprzedniej gali, co z Marcinem byłem, nie? Nie, że teraz, teraz, no, teraz Ale on wie o to piszliśmy. chodzi. Aha. Nie, teraz? To ja mówię, teraz, tak. Ja nie wiem o co wam chodzi. <laughs> no. Dobrze. Chodźmy. Robert, Chodźmy. Sery, Dzięki serdecznie. Żeby... To, że podczas konferencji powiedziałem do Alberto, że do Maciasa, który od niego mniejszy się odpalił, natomiast do ciebie się nie odpalał i wtedy Alberto stwierdził, że ty nie używasz takich mocnych słów, bo by się to mogło źle skończyć. Coś w tym stylu. I ty wtedy powiedziałeś, że to ci między oczy. Tak, tak, znaczy wspomniałem, że e, o tym, że... Znaczy, nie, może nie przytoczyłem słów Maciasa, ale powiedziałem, że możliwe, że e, jakie tam padły te słowa, bo już nie pamiętam. Ja też nie wiem, no, bo ja nie słyszałem. Ale widzisz, ale najważniejsze ja jest to, ja mordo, najważniejsze ja jest to, co powiedziałem. Powiedział. I ja wtedy powiedziałem, a że może masz, i ucichła ta jakby konwersacja. I ja uważam, no że to jest co Alberto, ma, Alberto może ma po prostu większy szacunek do mnie i jakby nie dzwonię też tutaj y, do Alberto, bo my na pewno będziemy mieli jeszcze przestrzeń do tego, żeby sobie, y, żeby się wymienić y, spostrzeżeniami i, i zdaniami, y, ale chciałbym zapytać y, y, syna Koniof Najmana, to już... Żart jest do na raz, ale po co go powtarzać? Syna chciałem zapytać o to, czy... Nie, do Mate łóżka pytanie, słuchaj. Mam nadzieję, że podtrzymujesz to, e, o czym rozmawialiśmy na backstage'u Tak, na zrobiłeś ostatniej... to, co ci poprosiłem, zrobimy to. Super. Przeprosiłeś no moją i... kobietę, nie ma tematu. I, i super, I, i, i szacunek mam nadzieję, że, że dotrzymasz słowa i dojdzie do tej walki. Na razie skupiam się na Alberto i to jest mój główny cel, ale... E, Mamy kolejną walkę, dziękuję bardzo. To tylko tyle ode mnie i do usłyszenia. Już tyle? Wszystko, do dobrego. Tyle Poczesno. z nami porozmawiałeś, ty, co, Paweł? Dawaj pitanko jeszcze, to jak jest. Tu mnie, tu mnie <grym> bardzo zastanawia ten wasz kasus, który jest pomiędzy wami, czyli właśnie, że Alberto mówiący, że nie odpalasz tak na ciebie, bo ty nie używasz aż tak mocnych słów i ty faktycznie ich nie używasz. Teraz pytanie, kto kogo darzy? większym szacunkiem, a kto po prostu boi się reakcji drugiej strony, że jednak między wami, mimo konfliktu, jakiś tutaj przekraczania baric nie ma, barier nie ma? Wiesz co, wydaje mi się, że na początku tej, nie chcę nazywać tej, tego spiną żadną czy coś, bo moim zdaniem nigdy jej nie było, Alberto musiał trochę pokazać przed swoimi fanami, że ma E, że nie ma tych jajek, nie ma jaj przepiórczych, tylko e, jaja King Gung, no i musiał za, za ekranu telefonu, za ekranu telefonu, za ekranu telefonu musiał pokazać, że wiesz, podtrzymać tą narrację, którą jakby w internecie buduje, Tą, ten wizerunek, który, który buduje musiał podtrzymać, więc musiał do mnie kilka słów nieprzyjemnych powiedzieć, na co mnie to w ogóle jakby nie, nie uderzało we mnie, nie bolało mnie to, bo, bo one nie trafiają do mnie te słowa. Ja starałem się być kulturalny od początku, zresztą ogólnie staram się od jakiegoś czasu być kulturalny, kulturalny. Z, może nie zmieniam swojego wizerunku na siłę, po prostu sam się zmieniam, ale potrafię się też odpalić jakby mnie skurwił czymś Alberto, ale widzisz, sam i o tym mówisz, że nie odpala się na mnie, nie mówi tak do mnie, jak na relacjach, które dzieliły ekran. I, i... No i vice versa, bo ty też do mnie tak nie mówisz, jak mówiłeś, kurwa, wiesz, w, nag... w głosówkach, a teraz, a teraz, które pokazałeś. A teraz, a teraz, I, i, to, I to by zmieniło ten, bo... stary wszystko, nie? Jakbyś a po ten... prostu był taki niemiły, kurwa, jak w tych głosówkach. Do mnie wiesz, gdy, gdyby, gdyby, gdyby na przykład na jakimś tam panelu czy coś, czy wiesz, po prostu na gdzieś tam jak ludzie kurwa patrzą czy coś, bo co innego jest, jak my sobie prywatnie, tak? Bo my sobie to wyjaśnimy w swój sposób. Ale jak tak. wiesz, jakby gdzieś tam kurwa ktoś, ty robisz coś specjalnie pod publikę, żeby mi kurwa, nie. Umniejszyć coś, czy coś, Alberto. no to wiesz, to jest co innego, nie? Dlatego Alberto. ja się nie odpaliłem do tej pory. Czy ja publicznie. E, mówiłem e, nakrywając do ciebie prywatną wiadomość, czy to była prywatna wiadomość dla ciebie, gdzie mówię, gdzie jesteś kurwa, przyjeżdżam teraz i, i się napierdalamy, bo cały czas gadałeś o tym lubię i tak no dalej. No dobrze, ale, ale ty, temat? ale posłuchaj, to jest taki, Dlaczego, taki pod... temat. Dlaczego no. puściłem temat? Dlaczego jakby zeszła zamieta, cała frustracja i, i negatywne, e, negatywne spojrzenie na, na twoją osobę? Dlatego, że doszło do porozumienia do, Dostałem walkę z Tobą, gdzie Sam mamy okazję sobie wyjaśnić to w oktagonie. I po co mi się kurwa stresować, wkurgać, jeżeli ja już to, co chciałem osiągnąć, osiągnąłem w 10 grudnia w Łodzi w Moje urodziny. O, to zajebisty prezent, kurwa, bomba, by e, Zęba wybitego mu, ten, będziesz mógł dać na prezencie, kurwa. Ty się no, zabezpieczyłeś, to... nie, masz na no, a ja jak... nie. U mnie jak poleci, to cała kreatura, kurwa. No słuchaj, nie życzę ci tego, aczkolwiek na pewno będę chciał ci jakąś krzywdę zrobić. No będę chciał Ja swoje. liczę na to, mam nadzieję, że nie będziesz taki pasywny jak ten, jak Marcin. W walce. Nie, no Martko. Wjeżdżaj na ostrej, kurwa, jest, wtedy się odpalę. <laughs> Czyli ty czekasz na to, Paweł w ciebie wleci. No tyk... oczywiście. Jak nie wjedziesz na ostro, to kurwa... To jesteś kurwa w strachu. <laughs> Wiadę, wjadę odpowiednio do ciebie. Tak jak trzeba. Kurde, mamy kulturalną Pala. wersję Pawła Tyburskiego i teraz pytanie właśnie, czy, czy wleci na tyle, żeby cię na tyle rozdrażnić? Niech spróbuje ty... szczęścia. Myślę, że Alberto poczuje moją siłę. <grym _> poczuje siłę, no, jak, popierdę, jak klepiesz piosenie, kurwa w octagon kurwa, w no, matę. Ale ja jestem na to właśnie najbardziej gotowy, ja czekam aż będziemy w parterze. No to super. Czekam, Bo ja wiem, że ty tylko będziesz chciał tam zejść. <grym _> ale ja macie Ale element zaskoczenia będzie, będzie kurwa zajwisty kurwa. No, wiesz, ale wiesz mnie, Albercik, że tak szczerze, no wiesz kurwa jakby chciałbym, chciałbym cię zapytać, Czym jakby czujesz się lepszy, gdzie chciałbyś e, znaleźć swoją jakby, okazję na wygraną ze mną. Jakby, Dobra, czyli chcesz wiedzieć bo... po prostu, co będę robił, tak? Ja kurwa. Ja, <śmieluś> ja, tak, no, przykład, ja się, jeśli chodzi o tutaj, to czuję dosyć mocno stójce Ja widzę, czuję. w czym Farkerze, się dobrze czujesz. W kopaniu Farkerze, kurwa na nogę i bardzo wze... dobrze dziękuję. Moja noga jest bardzo wystarczająco rozbita y, i już doszła do siebie na tyle, nie żebyś kurwa krzywdy tam nie zrobił. Zapraszam do kopania. Z, z gołego piszczela nie dostałeś jeszcze. Ja dostałem nieraz. I wątroby też nie masz kurwa zostać Wątroby też nieraz to... dostałem. Uwierz mi, byku, już się zbierałem po no. tym i jestem kurwa odporniony tam, gdzie możesz ty nie najbardziej ma, nie zas ma mocnego, zaszkodzić. Nie mam od tego nie ma mocnego na wątroby. Nie tak, ma tak, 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 na... ale na ja pewno dokładnie. nie padnę, nie padnę no, jak ryba do wody. Słuchaj. Zostawmy to kurwa w klatce, bo pierdolimy Tak jest, spody. tak jest. Do zobaczenia, nie zabieram wam czasu na no, Limy. Przepraszam, że Powiem tak, więcej, są, nie zabawiamy... zostawiajcie tego panie i panowie, a właściwie to panowie, na klatkę, tylko zostawcie to na rundki, które również będą i będziemy tam odpaleni. Na które wszystkich Już głównie. zaczniecie szykować po Trzymaj pięć pytań wielego. do siebie. Dzięki, Dzięki wielkie, Paweł, już zaczniecie szkować po pięć pytań do siebie. natomiast...